Hej, z tej strony Igolda i Lolda.
Hej, z tej strony Igolda i Lolda. Dzisiaj pokażemy wam nasze bazy.
Dzisiaj pokażę wam nasze bazy. E, pierwsza baza to musimy się do niej teleportować. Dobra, i tak.
Cześć! To jest właśnie, to jest nasza baza. My tu robimy ogólnie obóz z Zoją, Leą, no i Jankiem, no i chłopakami. No i właśnie my jesteśmy. Oni nawet nie wiedzą, kogo śledzimy, bo oni zawsze dziewczyny wymyślają, to mówią, żeby kogoś śledzić. No i no.
To jest ognisko takie. Ogólnie jest to na polu, więc
To jest na naszym polu w sumie.
no, możemy. Tata nam pozwolił, ale no, żeby tu nikt nie przychodził obcy.
No.
Dobra, idziemy teraz do kolejnej bazy.
To się znajduje w lesie. Cześć. Znowu jesteśmy właśnie.
O, Sarusia!
To jest właśnie ta Sarusia.
To nie nasz piesek, ale to on mieszka na ulicy.
E, chodź.
E, nie, Lilolda, to tu się wchodziło. Nie pamiętasz? Ja przecież nam drogę nawet chcieliśmy. Czekaj, trzeba bardziej, czy bracia nie idą.
A tutaj się idzie. A tu się Iwan się przechodzi.
Tak, tu mamy taką...
Tu się prosto. My tam w ogóle drogę zrobiliśmy.
Dzisiaj ogólnie czyściliśmy, żeby nie było żadnych badyli.
Tak, e, tutaj się przechodzi.
Takie drzewko, można się na nim wisi.
No i tu mamy jakieś ognisko takie. I tu będziemy robić szałas.
E, tu mamy... Są takie kamienie jakieś. Tu mamy ognisko, a tutaj Lilolda, powiedz, co tu będzie?
Szałas.
Tak, tu będzie ogólnie szałas. Kopiemy dziurę.
Cały czas, e, ale no. Ten szałas będzie wielki. I planujemy jeszcze, żeby tam dalej trochę był domek jakiś.
No, tak.
Zrobimy sam.
E, około gdzieś tutaj, albo by zrobić go tutaj.
Ale jeszcze robimy jeszcze kanapę z trawy.
Tak, takie mięciutkie. No i ogólnie to jest tak w miarę tyle o Sara idzie. E, tutaj jak się idzie, to jeszcze tu mamy takie kijki. Tam można na tym siedzieć ogólnie. E, ogólnie mam fajne drzewo do wspinaczki tutaj koło domku. Ogólnie tak to tak z tego miejsca wygląda to coś takiego. Ogólnie jest Sara, zasłoniłaś kanapę. Ogólnie jest git. Dobra, idziemy do kolejnego miejsca. Tak.
Jednak nie nagramy tych baz. Part dwa. Papa, żabeczki.
A żabeczki.